Witam Witam Bartek C.
Wielki Tata,
Kolejny odcinek z gry Stamby, znaczy...
czyli Brawl Stars.
Tak. Znowu się tak trochę...
Mamy co, Bartek? Mamy teraz nowego w naszym Brawl Starsie.
Mamy takie coś jak
Obecnie odblokowujesz Doga. Mamy wsparcie, które jest za jakieś pieniążki, które jak dodamy, to po prostu dostaniemy go za darmo. A tak byśmy ile wydali? Pokaż, pokaż wszystkim.
100...
Aktualnie jest nowa postać, nowy zadymiarz za 119 zł 99 groszy, a my będziemy go...
A ciekawe, jak będziemy mieć zadymiarza, to będzie jego przebranie kosztować.
A no właśnie, bo jeszcze mamy błyskotki, które możemy kupić ewentualnie strój. Ciekawe, czy będzie możliwość. Dobra, na razie, Bartek, musimy wsadzić, użyć te nasze dolary po prostu z karnetów, które zbieraliśmy wcześniej. Odpalamy jeszcze jednego i mamy możliwość
I już mamy. Go dog.
doga. Dog, dog, dog.
Mityczny. Hot dogi do doga wydłużają datę ważności twoich sojuszników.
Czyli po prostu hot dog, który po prostu konserwuje lepiej postacie. Mamy dodatkowo.
<gasps> Kupujemy?
Nie.
No czemu?
Nie kupujemy 29 gemów, zostawimy je na kolejnego, na kolejny karnet. Tak jest, bo Bartek, jemu się łatwo wydaje, a ciężko się zdobywa. Ulepszamy naszą postać. Mamy który level? 9. I koniec. I nawet nie mamy na...
Mamy.
Nie mamy.
Mamy.
Nie mamy, nic nie mamy, mamy pusto. Nie ma Artyk ani złotóweczki na to. Nie mamy jak przetestować naszych... <laughs> Nie ma, faktycznie. Nie ma przetestować.
Skrzynki? Nie ma skrzynek.
Nie ma nic. Dobra, nieważne. Odpalamy naszego doga, weź tego doga. Następna przekąska, atak tylko leczy sojuszników, ale o 2 razy więcej punktów. Przekąskowy atak tylko leczy sojuszników. A, czyli szybciej. Następny przekąskowy zadaje tylko obrażenia wrogom, ale liczba punktów obrażeń jest 2 razy większa. A co dają gadżety?
Gadżety.
Wskrzeszone cele zyskują po wskrzeszeniu większą szybkość ruchu. Cele? I przekąskowy atak leczy również doga o 20% normalnej wartości. Bartek gra, testujemy w różnych meczach doga.
Tak.
Wielki test doga na różnych
O, patrzcie, jest dog.
dog, uciekająca parówka. Mamy Hanka i mamy... Jak on się nazywa? A już zapomniałem. Nieważne, lecimy. Bartek testuje tego doga, zobaczymy, jakiego ma ulta.
Ale słaba.
Ale też nie zacząć atakować, no dawaj go. Co on robi w ogóle? No pokaż wszystkim, co on robi. Jakąś wodą wali naokoło?
Patrzcie, taką wodą jakby.
No to podejdź trochę do nich, skoro na daleko nie możesz. Dobra, poszło. Padła gwiazdka pierwsza. Czekaj.
Użyłeś gadżeta?
Aha, to są gwiazdki, no ta. Ja myślałem, że to jest ten.
Że co? Że co się dzieje? Tak.
Nie myślałem, że to są gwiazdki.
A co ty myślisz, że co tu jest?
Że to, że giniesz i się nie odradzasz. W to chciałem zagrać.
W nokauta chciałeś.
Aha, to jest knockout.
Co ty robisz? Miałeś Barleya po prawej, czemu go nie rozwaliłeś? Dobra, Surge poleciał. Barley, co daje ten w ogóle ult? Co to dało? Bo nadal nie widziałem. Masz 5 gwiazdek, nie strać tego! Dół, w dół. Zaraz będzie win. Hanklam rozwala. Surge zaraz dostanie łomot.
Wygrana.
Jest wygrana. 20 gwiazdek.
Najlepsza akcja, kto to robił?
No, Barley was rozwalił. Dobra, zobaczymy co. Największa gwiazda gry. Ponownie to raczej nie. Odpalamy kolejny tryb.
To będzie...
Mamy rzadki drop. A Bartek, no dawaj. Jeszcze. Nie. Wskoczę coś jeszcze wyżej? Dawaj. No to odpalaj. O, mamy golda 61.
Knockout.
Knockout chcesz?
Nie ma tu knockout.
Nie ma knockouta aktualnie.
Myślałem, że to jest knockout. Co robi batalia?
No to musi... Batalia to sobie po prostu też... No dawaj, 3 na 3 batalia, dawaj, odpalaj, jedziemy. Bartek testuje.
A potem wielki tata zagra dwie.
A potem ja zagram dwie i przetestujemy go po prostu naszego doga, nową mityczną postać w różnych trybach.
Co to jest?
Wiesz, na czym polegała batalia?
Nie pamiętam.
Ja też.
Aha.
Że musisz 10 killi musisz zrobić, czyli jak trochę jak w...
Kile.
Dobra, jeden kill. Uważaj na Rosę. Ty jakoś healowałeś chyba ich w tym momencie. Uważaj na Chestera. Kolejnych 3. Załaduj sobie życie. 800. Cofaj.
Co robi Jester? Zapomniałem.
Chester ma różne, po prostu Chester jest bardzo koks postacią. On ma takie puszcza takie bączki 1, 2, 3 albo 4, który ma każdy atak, więc kumuluje ten atak swój. Oraz inne umiejętności jak w gadżetach, że po prostu, nie wiem, może puścić dym, który powiedzmy będzie jak ci zabierał to życie.
Odrodziłem się!
Odrodziłeś się?
To! Co to było?
Nie zauważyłem, nawet bo tłumaczyłem, chciałem coś powiedzieć ciekawego. Użyłeś teraz coś.
No, widzisz, odradzam się.
Ty wyszłeś z podziemi chyba. Nie wiem, co to zrobiło.
Wygrałem.
Jest win.
Jester.
Widzisz, odradzałem się.
Pach. A widzisz, ciekawe.
Wielki tata.
34 tysiące zadałeś.
34?
No.
Jest aż tak mocne?
Nie no, ogólnie zadałeś w czasie tej rozgrywki.
Aha. Patrzcie, na tyle już. Kolejną.
A, jeszcze zrobimy dwa winy i będziemy mieli możliwość od twojego dropstara otworzymy.
Czy idealnie.
Idealnie, dobra, sobie o, to sobie odpalę.
Wielki tata. <laughs> Na pewno.
Tak, żeby 9, tak, żeby nie 9 tych zabić. A wtedy zrobimy te misje dzienne i padnie dodatkowe 200 żetoników i dzięki czemu zakończymy karnet jednocześnie.
Ta. Nura.
Dobra, co on robi? Bach. Plaskuje. Dobra. Idziemy na środek. Zaraz będzie kumulacja. Jak ja nie. Dobra.
Dobry jest, nie?
Zginęłaś. Załaduj mi się życie.
Gemy!
Poczekaj tam, gem będę łapał. Życie, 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 życie. Dawaj, Henk.
To jest...
O. Hop, hop.
Ojeju.
Jeszcze raz. I co z tą parówką?
I się odradzasz.
O, ale śmiesznie.
To jest bardzo przepotężne.
O. Kolejny żyje.
Na przykład, a co na starciu normalnym solo i pary też się odradzasz? I nie giniesz?
Chyba tak. A nie ciekawe, czy właśnie na tym też to zrobię.
3, 2, 1. Dobra, jesteśmy z powrotem.
A i poczekaj, parówkę ma nad głową.
Ta?
No patrz, widziałeś? Parówkę miałem nad głową, czyli po prostu jakbym zginął. O, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
No ha, zabiłeś. I jest.
Wpadło. Kolejny mecz wpadł.
Czyli mamy kolejny karnet.
O! I możemy odebrać sobie postać. Jaką postać? Skina możemy odebrać. 2000 golda.
Idealnie na
2000 golda. I robimy jeszcze co?
Odbieramy nowy skin.
Nowego skina do Cordeliusza. Nowe przebranie, zarodnikowy Cordelius. I dobra. Czyli możemy sobie doga ulepszyć. Ulepszamy doga sobie. Gadżet.
A nie Star Power?
Star Powera. Wskrzeszenie C zyskują po wskrzeszeniu większą szybkość ruchu oraz przekąskowy atak leczy również doga o 20% normalnej wartości. Dobra. Nie wiem, co dodaję. Dobra, ulepszyłem. <laughs> Jeszcze zagramy starcie. Czy jeszcze to? Czy starcie?
Starczy.
Starcie odpalamy.
Wygrasz?
Ciekawe, czy jak zginę używając tego ulta, czy będę żył. Ale nie będę tego testował za bardzo.
Lecimy dalej, lecimy dalej. Dawaj sobie tego, odpalamy. Dawaj. O, użyj raz parówkę. No dawaj, uderz mnie, uderz mnie, uderz mnie. A idź ty. Daj spokój. Chciałem mu dać możliwość zabicia mnie, ale tak naprawdę patrz, healuje się przy okazji. Widziałeś? Pa, widziałeś?
Star Power.
O, o, o. No.
Nikt cię nie chce zabić.
No. Teraz to już nie możesz mnie zabić, bo już nie mam tego Star Powera. Dawaj, dobra. Zginął. Lecimy dalej.
Teraz trochę możesz go obić i potem...
Ale widziałeś, że jak atakowałem, to życie mi się odwracało?
O, patrz, Jessie została.
O, stała Jessie. O, widziałeś? Pa.
Star Power! Mogę się użyć Star Powera.
Ale nie, spójrz, jak widzisz, atakowałem i traciłem życie, to dozyskiwałem trochę życia tak naprawdę w tym momencie. Patrz, hot doga wcina. Dobra, nie wcinaj tego hot doga. Parówka wcina hot doga.
Parówka.
O, wygraj 10 ten. I mamy też mnożnik. I mamy też Bartek, którego otworzysz.
Rzadkie.
STARR DROP.
I będzie rzadki.
Znowu 4 razy rzadki. I co, dostaniemy golda, moc. A, mamy pod B żetonów. Ikonę gracza.
O, patrzcie, mamy Leona naszego.
To jest nasz mega, mega Leon.
I patrzcie, mamy chyba wszystko. Nie, bo to...
Nie, dużo nam brakuje.
Co sobie założymy?
<laughs> Deskę?
A są wakacje.
A niech będzie, że deska jest.
Kolor? A są te same kolory, myślałem, że jakieś na...
Dobra, to nic nie zmienili. Mamy doga przetestowanego, mamy star dropy otwarte.
Można jakieś błyskotki kupić do Leona, czy mamy wszystkie skiny do Leona?
A zobacz, czy można kupić jeszcze coś za błyskotki jeszcze. Odpal sobie. Można tylko za golda, bo masz wszystkie już tak.
A patrzcie, mam wszystkie postacie prawie.
No, super skiny są. Ale masz jeszcze 5000 błyskotek, za które można kupić maksymalną, najlepszą błyskotkę. W sensie już za 5000 za parę koksa kruka można wziąć nawet, tego mega.
A jaką postać zawsze gramy? Bella grasz.
Kogo? A ciekawe, czy Bella ma jakieś koks.
Bello grasz.
Ma za 5000.
Kupujemy ci?
Nie, nie. Może będzie jeszcze jakieś coś ciekawszego, fajniejszego, bo te błyskotki kosztują. Na szczęście one są w karnecie, więc będzie łatwo można je zdobyć. Mamy 70 na 70 postaci, więc mamy 7 z 7, 0.
O, to nasze kraina. W końcu będzie pierwszy skin. Co kupujemy?
Chcesz jego? To dawaj. Ale jakoś grubo. Jego?
Jakiegoś bardzo ładnego.
No.
Tego. Tego.
Wybieraj. Ten jest tańszy.
Ten.
Dawaj grubego. O, dawaj. El Dragon Rosado.
O nie, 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 nie. To.
No to Bartek, zastanów się troszeczkę. No klikasz albo...
Jesteś królem.
Dobra, odpalamy króla. Mamy El Primo.
Król.
Nowe przybranie El Rey Primo. I odblokowano też emotkę.
Emotki.
I mamy El Primo. Odpalę go od razu, żeby jak koks wygląda. El Primo. I drodzy Państwo,
Widzimy się.
na koniec odcinku.
Kochaj.